Za 2 minuty w pół do dziesiątej, za minutę w pół do dziesiątej, 29 minut po dziewiątej jest z nami Anna Tatar ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Nigdy Więcej czego, pani Anno?
Najprościej chyba nigdy więcej faszyzmu, chociaż to pojęcie i to pewne hasło, do którego my się odwołujemy, ono widnieje na różnych pomnikach upamiętniających najstraszniejsze wydarzenia w historii, upamiętniających ludobójstwo. To przede wszystkim zagłada Żydów, ale rozumiemy to też jako nigdy więcej nienawiści, nigdy więcej mordowania ludzi z powodu tego, kim są i czego nie mogą zmienić.
Ja wczoraj muszę powiedzieć, że się bardzo zaczytałam, podziwiając Państwa, ponieważ od 96 roku Stowarzyszenie Nigdy Więcej niestrudzenie śledzi wszelkie przypadki dyskryminacji, mowy nienawiści, właśnie propagowania faszyzmu i antysemityzmu, wydając kolejne tomy Brunatnej Księgi. I ten ostatni tom jest bardzo obszerny już, a to nazywa się Wirus Nienawiści, Brunatna Księga Czasu Epidemii. I można by było pomyśleć, że w czasach trudnych ludzie koncentrują się na pomaganiu sobie, a tymczasem tych przypadków mowy nienawiści, tego co Państwo opisujecie, jest niezmiernie dużo cały czas. Jak się Pani wydaje, czy kiedyś przestanie być potrzebna Brunatna Księga w Polsce?
Obawiam się, że nie. To znaczy nic na to nie wskazuje. Byłoby to pewnie myślenie utopijne. Natomiast to, co obserwujemy od kilku lat, to jest takie zwiększające się natężenie tego typu wydarzeń. I to, co wydaje mi się najbardziej niepokojące, jest to, że my, opinia publiczna, my jako społeczeństwo już się chyba zaczęliśmy do tego przyzwyczajać. Widzę ogromną zmianę w języku debaty publicznej, co prowadzi mniej lub bardziej bezpośrednio do przemocy fizycznej. Kiedyś tych zdarzeń, kiedyś mam na myśli ten czas powiedzmy do połowy 2015 roku, kiedy mieliśmy nie dyskusję, tylko histerię związaną z przyjmowaniem do Polski uchodźców. Od tego czasu zaczęło się bardzo źle dziać, jeżeli chodzi o taką atmosferę niechęci, wrogości, nienawiści wobec osób uważanych za inne. Wtedy na tej fali powszechnej już chyba później niechęci wobec uchodźców wyimaginowanych, bo przecież w Polsce prawie uchodźców nie ma, byli wyzywani, bici, opluwani ludzie o ciemnym kolorze skóry utożsamiani z muzułmanami. Mieliśmy też takie realizowane przez polityków, także dla ich politycznych celów, kampanie nienawiści wobec kolejnych grup mniejszości, wobec Żydów, kiedy była zmiana ustawy o IPN-ie, a także ostatnio przez szereg miesięcy wobec osób należących do mniejszości seksualnych. I to jest tak, że kiedy jedna grupa jest atakowana bardziej, to te inne wcale nie są atakowane mniej.
Ta nienawiść, ona na chwilę przysypia, ale dostrzegamy powiązanie pomiędzy nienawiścią kierowaną do różnych grup społecznych, że właściwie każdy, kto się w jakiś sposób wyróżnia, czy to jest gej, czy lesbijka, czy na przykład osoba o ciemnym kolorze skóry, ta taka powtarzana i rozpowszechniana nienawiść, ona skutkuje przemocą.
No właśnie, to jest bardzo ważne, że pani mówi nienawiść i nie mówi pani o poglądach. Ja nie mogę przeboleć tego, że traktuje się faszyzm, antysemityzm jako poglądy. To nie są żadne poglądy przecież, bo trudno byłoby znaleźć tutaj jakiekolwiek uzasadnienie. To przyzwolenie na przemoc, to przyzwolenie na właśnie antysemityzm na przykład, przyzwolenie na zachowania, które kojarzą się niewątpliwie z faszyzmem, czy też spełniają takie kryteria, które pozwalają nazwać je zachowaniami faszystowskimi. To jest rzeczywiście zmiana, która zaszła w Polsce. Jak się pani wydaje, jak będzie wyglądało to wydarzenie jutro, ten marsz, który ma być przejazdem? Jak się pani wydaje, czy środowiska tak zwane narodowe wezmą pod uwagę pandemię i zagrożenie z nią związane, czy też w ramach obrony tego, co nazywają naszą cywilizacją, będą maszerować przez Warszawę?
Stowarzyszenie Nigdy Więcej monitoruje ten marsz od początku, od 2009 roku i alarmowaliśmy przez wiele lat, że to jest taka manifestacja, która zaczyna przyciągać nie tylko osoby powiązane ze środowiskami neofaszystowskimi, skrajnie nacjonalistycznymi w Polsce, ale staje się taką świetną okazją do manifestowania tego rodzaju przekonań i nienawiści także dla neofaszystów z Europy, z bardzo różnych krajów. Co roku liczba uczestników tego marszu przybywała, co roku były głoszone pełne uprzedzeń wobec innych hasła o charakterze rasistowskim, ksenofobicznym, antysemickim. Dochodziło do aktów przemocy i co roku można było obserwować nieadekwatną reakcję instytucji państwa. Były próby zakazywania tego marszu, też nie zawsze podejmowane, ale potem ten marsz przez wiele godzin trwał i on nie był rozwiązywany. Nie zawsze taka reakcja ze strony władz miasta w tym przypadku następowała, więc nie może dziwić to, że oto mamy w tym momencie sytuację, kiedy 11 listopada, Święto Niepodległości, zostało zawłaszczone przez skrajną prawicę. Nie zastanawiamy się już w ogóle, co się wydarzyło 11 listopada i co my właściwie mielibyśmy świętować. W tym momencie zastanawiamy się od wielu lat, co się będzie działo na ulicach Warszawy i że może lepiej nie wychodzić z domu. Podejrzewam, że w tym roku sytuacja będzie bardzo podobna. No, ci ludzie zjadą, będą manifestować, czy to przez wykrzykiwanie, czy to przez wywieszanie nienawistnych flag. Potem będą pełne głosy ubolewania ze strony niektórych, dlaczego tak się dzieje, aż do następnego roku.
Pani Anno, mam do Pani takie pytanie trochę z poziomu meta, że tak powiem. To znaczy, skąd się bierze ta nienawiść? Jakie są Pani obserwacje? Pani jest naprawdę niestrudzoną obserwatorką tego, co się tutaj dzieje. Jak się Pani wydaje, co podsyca nienawiść? Co jest dla niej taką pożywką najważniejszą?
Pani doktor, pewnie można by napisać książkę na ten temat, sięgając i do kultury, i do historii Polski, i być może do tego wszystkiego, co buduje naszą mentalność. Ale próbując jakkolwiek częściowo odpowiedzieć na to pytanie, myślę, że to przyzwolenie właśnie, że oto zrobiliśmy miejsce i to, co było kiedyś marginalne, to, co też było wstydliwe, bo nie, przez długi czas, nawet nie użyję tutaj tego pojęcia poprawność polityczna, tylko bardziej elementarne poczucie wstydu, że czegoś nie wypada powiedzieć publicznie, stało się normalnym językiem. My słyszymy już nie tylko w rozmowach prywatnych, ale kiedy włączamy telewizor, to słyszymy wypowiedzi czołowych polityków, przedstawicieli rządów, ministrów ostatnio, wypowiedzi pełne pogardy wobec mniejszości. Kiedy mamy okazję usłyszeć słowa wypowiadane na ambonach kościelnych, to słyszymy nie język ewangelicznej miłości, tylko nader często znowu pogardę. Wspominałam o atakach na osoby LGBT. Przecież tego rodzaju straszliwe słowa są wypowiadane, tego rodzaju przekonania są rozpowszechniane przez hierarchów kościelnych. Więc z jednej strony mamy przyzwyczajanie się przez to, że to tak bardzo się rozpowszechniło, przez to, że nie ma właściwie żadnych hamulców w tym, żeby coś powiedzieć, a tych hamulców nie ma również dlatego, że nie ma na nie żadnej reakcji. Nie ma na przykład sprzeciwu wobec kolegów, koleżanek klubowych, kiedy dany polityk używa takiej mowy. Nikt na to nie zwraca uwagi, ale nie ma też reakcji na przykład na poziomie prokuratury. Przecież mamy w Polsce całkiem dobrze sformułowane przepisy dotyczące zakazu propagowania poglądów faszystowskich. Przez poglądy faszystowskie rozumiemy także mowę nienawiści. No, nie wolno nikogo obrażać ze względu na kolor skóry albo przynależność etniczną czy narodową. A tak również się dzieje i to też pozostaje bez reakcji. Więc ta inercja, znowu odwołując się do tych tak zwanych marszów niepodległości, brak reakcji, to myślę stanowi zachęcenie i takie powolne maszerowanie nomen omen do tego momentu, w którym jesteśmy obecnie, że traktujemy to jako normalność, jako właśnie pewien głos jakiejś części społeczeństwa, która oto manifestuje swoje przekonania. No to nie są przekonania. To jest nienawiść, która skutkuje w dużej liczbie ataków, fizycznych ataków na osoby jakkolwiek wyróżniające się albo takie, według sprawców, które się czymś tam wyróżniają.
Tym większa jest moja wdzięczność osobista dla Stowarzyszenia Nigdy Więcej. I żeby to wszystko zakończyć jakąś dobrą jednak informacją, znaczy najpierw będzie źle. Wczoraj obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Walki z Faszyzmem i Antysemityzmem w rocznicę Nocy Kryształowej, ale obchody tej rocznicy zorganizowane przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej nie będą trwały tylko jeden dzień, ponieważ stowarzyszenie ogłosiło inaugurację oświatowej inicjatywy online pod nazwą Ku Przestrodze. I to ma być taka inicjatywa, w którą mogą się włączać nauczyciele, uczniowie, mogą poszerzać swoją wiedzę, mogą dzięki stronie internetowej kuprzestrodze.edu.pl odnaleźć wykłady z historii, z socjologii, z psychologii społecznej, arkusze pytań i odpowiedzi, scenariusze lekcji historii, po to właśnie, żeby ten cel stowarzyszenia, czyli to, żeby nigdy więcej nie było faszyzmu, nigdy więcej nie było antysemityzmu, nigdy więcej nie było wojny, mógł być realizowany.
Tak, bardzo się cieszymy, że udało nam się uruchomić tę stronę internetową, przygotować te wykłady. Pani doktor, na pytanie też, skąd bierze się ta nienawiść, na pewno takim słowem kluczem, chociaż już mocno wytartym być może, jest słowo edukacja. My edukację rozumiemy znacznie szerzej niż tylko takie siedzenie w murach szkolnych. Teraz siedzimy przed monitorami, ale to jest też edukacja pozaszkolna, edukacja nieformalna. Na przykład czymś takim jest w naszym przekonaniu przystanek Woodstock. Przez wiele lat organizowaliśmy tam warsztaty edukacyjne i antydyskryminacyjne. W tym momencie proponujemy rzecz najprostszą na świecie. No, jesteśmy wszyscy pozamykani w domach. Jest uruchomiona strona internetowa zawierająca bardzo ciekawe i w też przystępny sposób przygotowane materiały edukacyjne. Wystarczy je uruchomić, każdy to może zrobić i to jest też, myślę, taka cegiełka w budowaniu szacunku dla tego, co inne, również poprzez pokazywanie tego, co stało się w przeszłości.
Bardzo Pani dziękuję. Anna Tatar była naszą gościnią ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Bardzo dziękuję Pani i bardzo dziękuję całemu stowarzyszeniu. Proszę przyjąć podziękowania na Pani ręce składane za Państwa imponującą działalność.
Bardzo dziękuję.
Historia powinna nas uczyć i być dla nas przestrogą. Te słowa warto sobie dzisiaj przypomnieć. No i Pani Anna, mam dla Pani specjalnie piosenkę.
Dziękuję.